Cześć kochani, z tej strony ja Wiktoria, więc witajcie w odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda mój dzień podczas danego nauczania, tym coś rodzaju rutyny. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, coś ten deseń. No więc bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Intro. Okej, a więc jeszcze z tego miejsca chciałabym podziękować za dziesięć tysięcy subskrypcji. Nie będzie na moim kanale specjalu, ponieważ nie wiem totalnie co nagrać, a nie chcę niczego robić na siłę, więc ten odcinek będzie po prostu w ramach podziękowania. Nie jest to specjalny odcinek na dziesięć tysięcy, ale jest to coś w ramach podziękowania, bo wiem, że dużo was chciało vlog, więc oto jest i kochani, naprawdę bardzo dziękuję wam za dziesięć tysięcy subskrypcji. Wbiliśmy je tak szybko, w takim krótkim czasie, od sierpnia, od końca lipca wbiliśmy te subskrypcje, pięć tysięcy subskrypcji wbiliśmy. Bardzo wam dziękuję, mam nadzieję, że wbijemy jeszcze więcej i że będzie, będą to jak najdłużej się da. No a teraz zaczynamy. Intro! Alright! Tu, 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 tu. Okej, ogólnie jest godzina ósma dwadzieścia cztery. Czekajcie, tak ja muszę sprawdzić w telefonie. Mam niepościelone łóżko, więc nie wiem, dobra, to jest tak, godzina ósma dwadzieścia pięć. To jest telefon mojego brata, więc nie zwracajcie uwagi na to, jaką ma tapetę. Jestem sama w domu, oprócz niej jest tylko z mną kot. Tak, moi drodzy, mam kota. Dokładnie od wczoraj, więc opowiem wam tą historię za chwilę. Ale na razie pójdę po laptopa, żeby sobie rozłożyć do lekcji, ponieważ jeżeli chcę nagrywać vloga, to będę gadać na, na laptopie, a nie na telefonie, no bo wiecie, chcę po prostu, żebyście, żebym mogła cokolwiek wam nagrać podczas tych lekcji, a nie żebym tylko siedziała na telefonie i podczas przerw tylko coś nagrywała, więc muszę się pośpieszyć i iść szybko po laptopa. I mam laptopa. O Jezu, jaki ciężki. Jezu, nie podniosę go. Dobra, poczekajcie. Okej, mam laptopa, <laughs> możemy iść. Nie spodziewałam się, że on taki ciężki. Okej, mam strasznie mało czasu, a muszę się tutaj rozłożyć z moimi wszystkimi rzeczami, więc muszę to wszystko poprzekładać. Wiecie, nawet nie chodzi o sprzątanie, tylko ja to muszę poprzekładać. E, dobra. Jakiś ręcznik, okej, to na razie będzie leżał na podłodze, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jak mam kota, ale tylko tak e, ogólnie, no ja wam tą historię powiem po e, pierwszej lekcji W F u, bo teraz mam rano lekcję W F u, tylko pani zrobiła później, zamiast ósmej. Zrobiłam nam tą lekcję W F u o ósmej trzydzieści, tak, a ja się teraz na nią spóźnię, wspaniale. Okej, a więc mi pierwsza lekcja już minęła, kolejna mam za dwadzieścia minut, mniej nawet niż dwadzieścia minut, więc muszę się pośpieszyć, ponieważ chcę coś jeszcze zjeść, zrobić sobie herbatę, wziąć pranie, bawić się z kotkiem, bo to też jest bardzo ważne, prawda? Yy, no więc idę wyciągnąć teraz pranie. Wyciągnęłam pranie i teraz się pobawię chwilkę z kotkiem, no bo jednak chcę z nim, chcę, żeby się oswoił i chcę z nim jakkolwiek spędzić czas. Kotek leży cały czas na łóżku mojej siostry. Yy, patrzcie, jest tutaj schowany.
Okej. I zaraz wam opowiem historię w ogóle, skąd ten kotek się wziął i tak dalej. On ogólnie był w piwnicy przez całe swoje życie. Patrzcie, tutaj jest moja dzidzia. <laughs> Wabi się Meliska. Myślałam nad imieniem z legendy Anga z Awatara, ale gdyby był chłopiec, to by był Zuko, Appa albo coś takiego. Ale jest to dziewczynka Meliska. Tak? Okej, nie będę jej tutaj męczyć, zamknę ją z powrotem. Dobra, dobra, on, bo ona nie lubi światełka. Ja ją tu zamknę z powrotem i tam nie będę męczyć, niech sobie leży. Ja mam nadzieję, że gaz mi nie zagłusza, będę się starała mówić głośniej, żeby przekrzyczeć gaz, bo wiecie, jak się trochę to jednak trochę hałasuje. Okej, może trochę zmniejszę tego gazu. A więc skąd się wzięła Meliska? Tak, bo kotek na imię Meliska. No więc się, to było wczoraj, siedziałam sobie przy biurku po elekcji, bo miałam przerwę od jednej do drugiej. No i nagle dzwoni do mnie mama. No to odbieram, mówię, halo, a mama do mnie, co z tym kotem? Kotem? Moja mama nigdy, a to przenigdy nie chciała mieć żadnych zwierząt, kota, psa, odkąd Pakuś został uśpiony dwa lata temu, nie, mama nie miałoby żadnego zwierzaka w tym domu, ale, ale mama się zdecydowała na kota. Totalnie znikąd nagle kot. No i dałam siostrze telefon, on się ustawiła z mamą, zeszłyśmy. Dowiedziałam się o kocie o jedenastej dwadzieścia, a o jedenastej trzydzieści już był y, pan z tym kotem, to <laughs> więc super. No i wzięłyśmy go do siebie, on był taki mały, taki przestraszony. Oliwia go położyła na ziemi, obok drzwi, no na podłodze, wiecie. Już tam mamy do niego kuwetę, wszystkie miseczki i ogólnie wszystko już mamy, żwirek i tak dalej. No ale on sobie stał przy drzwiach do, o, wejściowych. No i moja siostra go postawiła, no i on tak się rozgląda, patrzy i przyszedł mój brat, ja przychodzę, patrzymy się na tego kota, no bo mamy kota w domu, o co chodzi, nie? No i ten kot nagle dzida, biegnie przed siebie, biegnie pod stół, biegł za szafkę, tutaj jest ta szafka, ja zaraz pokażę mniej więcej gdzie. I my miałyśmy kota przez pięć minut, zgubiłyśmy kota, biegł za szafkę i kota nie było. <laughs> Wspaniale. A kot wbiegł jakby od tego stołu, nie chcę zbytnio pokazywać tutaj, tutaj mamy świecić, po prostu biegł za tą szafkę tutaj w to miejsce i siedział pod szafką, tutaj są korki i tak dalej i teraz musimy mieć to zasłonięte i tą szafkę da się ogólnie odsuwać, nie? On był pod, w tej szafce, tylko że tutaj na dole, to są jego fundamenty i to, to się da normalnie wysunąć, bo to jest oddzielna część, bo ta szafka była dostawiana i normalnie on sobie tam po prostu <laughs> siedział. No i tak, moi drodzy, miałyśmy kota przez pięć minut, zgubiłyśmy kota i Oliwia go potem ciągnęła po jakichś dwudziestu minutach, bo ten, no, on się po prostu bał yy, jasność, jasności, boi się światła, albo ma po prostu wstręt do światła, bo on przez całe swoje życie, ustaliłyśmy, że ma około pięć tygodni, siedem tygodni, osiem tygodni, coś takiego, no półtora miesiąca może mieć. Ustaliłyśmy to mniej więcej z Google'a, ile może mieć, no bo nikt nie wie, ile on tak naprawdę ma tygodni. No i on po prostu się boi światła, ma, chowa się przed, pomiędzy ścianę a yy, kaloryfer, on się chowa pod poduszki mojej siostry, no po prostu boi się świateła. Jeszcze jak on był o tej porze u nas w domu, jak było jasno, no to nie dziwię mu się, on uciekał wszędzie, się chował, biegł nam pod biurko, w ogóle on chciał to biurko wskoczyć, ale skoczył jakby pod nim i uderzył i mi się wydaje, że on ma po prostu słaby wzrok, no bo jakby byśmy żyli cały czas w ciemności, no to na, na, nas, na, nasz zmysł wzroku byłby niepotrzebny i byśmy po prostu nic nie widzieli, więc wydaje mi się, że on po prostu ma bardzo słaby wzrok i może już tak z nim do końca życia, albo po prostu może być, mieć problemy z tym wzrokiem, albo się po prostu przyzwyczai do światła, no bo skoro on żył przez całe swoje życie w ciemnościach, no to tak, tak się wychował, no to będzie miał problemy z tym światłem, ale powoli go przyzwyczajemy, przyzwyczajemy. Na razie śpi sobie pod poduszką, jak, jak tam wam pokazywałam, to też od tego światełka zasłonił się, chciał schować bardziej, więc ja go tam przykryłam, żeby go nie męczyć, niech on się stopniowo przyzwyczai do tego światła. A no i żebym zapomniała, jeżeli chcecie więcej słyszeć o kotku, to wbijajcie na mojego Instagrama wik podłoga Toriax, ponieważ tam będzie raczej więcej relacji o kotku niż tutaj, no bo tu, tu jest mój kanał, tu się głównie skupiam na jednym odcinku, na tym przewodnim temacie tego odcinka niż na kocie, ale na moim Instagramie będzie go troszeczkę więcej, nie obiecuję, że nie mówię, że to mój osobny Instagram, bo nie wiem, ale tam jest na pewno więcej informacji o kocie niż na YouTubie. Polecam, są moje zdjęcia i są fajne relacje. Okej, pojawił mi się malutki, taki bardzo mały problem. Mianowicie, moi drodzy, nie wiem, czy się wyrobię ze śniadaniem, chyba nie. No bo y, kanapek sobie nie, nie zrobię, bo nie mam szynki, której ja lubię niestety. Y, no więc po prostu na razie będę bez śniadania, sobie wypiję tylko herbatę. Sobie tą herbatę po prostu po lekcji zrobię, albo będę na telefonie siedziała i sobie zrobię śniadanie w tym czasie. Nie mam pojęcia, bo jednak chcę być na lekcjach, nie chcę ich omijać, bo mimo wszystko będzie się egzamin, egzamin w tym roku i chcę go napisać jakkolwiek dobrze i też wiem, że wrócimy w pewnym momencie wrócimy do tej szkoły, no i nie chcę mieć zaległości dużych, takich jak mam z matematyki na przykład. No więc zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie, guys, okazuje się, że jestem większym debilem niż myślałam. Byłam angielskiej o pięćdziesiąt, nie o czterdzieści, więc sobie zdążę chyba zrobić jajecznicę, a tak mnie boli brzuch już z głodu, więc na razie was odłożę, bo mam dziewięć minut na to zrobienie, a chcę to zrobić szybko, więc zobaczymy się, jak już sobie zrobię jajecznicę. Okej, już mam śniadanie, więc ja lecę je jeść i na lekcję.
Okej, a więc ja mam kolejną przerwę, lekcja mi minęła, miałam teraz W O S i jest godzina jedenasta trzydzieści i ja teraz będę po sobie sprzątać, będę się przebierać, bo pobrudziłam sobie spodnie od piżamy jajecznicą. Wspaniale! No więc się przebiorę w inne spodnie od piżamy. Ja już się przebrałam, no jak widzicie, mam tutaj mały bałagan. No to nie jest jakiś bałagan, że jest brudno, kurz, tylko po prostu mam tutaj niepokładane rzeczy, które bym teraz chciała sobie posegregować. Na przykład mam tutaj mój szlafrok, bo jak pobrudziłam sobie spodnie, nie wiedziałam, jak je ubrać, a teraz mam spodnie mojej siostry na sobie od piżamy, yy, <laughs> więc po prostu sobie siedziałam pod szlafrokiem, bo było mi zimno w nogi. Mimo wszystko w moim domu jest ciepło, na pewno cieplej niż w poprzednim, yy, ale też tak jest mi zimno, no nie wiem, ja jestem po prostu takim człowiekiem, że mi jest wiecznie zimno. No więc mam tutaj mały bałagan, to nie jest duży bałagan, naprawdę on jest malutki, to są tylko takie niepogadane rzeczy. Ja zawsze na lekcjach sobie wszystkie moje książki robiłam taką dużą kupkę, <laughs> a potem je zabrałam do szafki. No ale póki mam teraz czas i nie mam co robić, więc sobie po prostu zrobię teraz. Więc może sobie na początku po prostu odwieszę mój szlafrok, który jest po prostu gigantyczny. Ja mogę się tym szlafrokiem przekryć cała, jest taki duży, ale to jest fajne. Jak jestem chora, chodzę w nim cały czas, po prostu cały czas. Więc jesteśmy, jesteście bliżej mnie, tutaj widać mojego laptopa i moją otwartą szafkę, ale ja będę y, w tym, z tej pozycji, tak. No i będę sobie po prostu wkładała moje rzeczy. Ogólnie to jest moja szafka, ja może ją pokażę. Tutaj jest moja szafka z książkami, mam taki żel antybakteryjny, który był normalnie w szkole, mam tutaj mój plecak, jakieś śmieci. Yy, ogólnie mam nowe paznokcie, tak się tylko chciałam pochwalić. <laughs> Mam tutaj książki, no wiecie, jakieś pisaki kolorowe. I a propos tego pisaka muszę to wreszcie zrobić, bo yy, nie wiem jak, ale po prostu mój żółty, mój czerwony pisak znowu wyleciał. Dobra, otworzyłam. Yy, muszę sobie wreszcie odłożyć na miejsce czerwony pisak, bo ten pisak nie jest już tam tak długo. Czerwony pisak musi wrócić na miejsce. To są pisaki z Biedronki. No ja myślałam, że są cienkopisy ogólnie, ale okazało się, że nie, to nie są cienkopisy i one tutaj mają taką y, typowo pisakową końcówkę, więc jeżeli taką lubicie, to możecie, to, pole to polecam, ale ogólnie ja bym wolała cienką końcówkę, one takiej nie mają. Y, ja zawsze te cienkopisy kupowałam w Pepco, ale w tym roku, y, na początku roku, po prostu dopiero pod koniec września u mnie otworzyli Pepco, bo był duży remont w moim mieście, Pepco po prostu miało, więc dopiero w tym, yy, dopiero no, na początku października było otwarte Pepco, więc po prostu nie mogłam sobie nic kupić. Ale co do Pepco, to, to ja na początku, na końcu października chciałam sobie kupić Pepco jakiś świecznik, taki halloweenowy, żeby mieć coś w tle do odcinków, nie? No i poszłam specjalnie do tego Pepco, wchodzę tam, mam przygotowane moje dziesięć złotych na karcie, moje jedyne dziesięć złotych, jakie miałam. Mówię, kupuję świecznik do odcinka. Wchodzę do tego Pepco, jakiś taki świecznik, jakiś taki brzydki jest. Mówię, okej, nie biorę, już sobie odpuszczę.
I spoko, nie było nic, co mi się spodobało z tego halloweenowego. I byłoby w porządku, gdyby nie to, że tutaj było, jest taka duża półka w moim Pepco, nie wiem, czy tak jest w każdym, bo nie chodzę do Pepco w innych miastach. No i wiecie, tutaj jest półka z jakimś, a, z jakimś asortymentem halloweenowym. Tu jest druga część tej półki i na tej drugiej części jest wszystko świąteczne. Teraz w Pepco cała ściana jest świąteczna już wyłożona. W Lidlu w ogóle już są kalendarze adwentowe. To jest totalnie insane. Lubię kupić taką kamerę, wiecie, do odcinków, bo, nas, bo ja nagrałam z telefonem w tym momencie i telefon ma dużo wad, nie mogę na przykład... No telefon ma dużo wad, jeżeli chodzi o nagrywanie, to nie jest super jakość, nie ma dużej pamięci, no, no telefon nie jest dostosowany tylko do nagrywania, co prawda, więc ja bym taką, taką kamerę jak ma Nastia. Nastia ma super kamerę, no Jezu, ona jest taka świetna i ma dobrą jakość i w ogóle, ale muszę się przyznać, że ja po prostu nie mam pieniędzy na tą kamerę, no nie mam. I jak jeżeli tylko będę miała pieniądze, jeżeli tylko będę miała pieniądze, kamerę to sobie po prostu kupię, bo bardzo bym chciała, no szczególnie, że mój content w głównej mierze jest teraz twarzą, tylko będę miała <laughs> pieniądze, kupię sobie kamerę. Okej, jestem na łóżku mojej siostry, bo chcę iść do Kitka. Nie wiem, czy śpi, czy nie. Zobaczymy. Kitku. Taś, taś. Czekajcie, odsłonię go tak delikatnie. Leży kuleczka. Patrzcie, jest tu. Za sześć minut mam kolejną lekcję i jak mówiłam, mam dość nudne życie. Nie wiem, co mam jeszcze porobić, bo w sumie nie mam żadnych planów. Nie mam żadnych planów na tego vloga. Jeżeli się wyrobię, to miałam jeszcze dzisiaj, miałam dzisiaj zamiar nagrać odcinek z moimi outfitami, że po prostu jak się ubieram i tak dalej, ale nie wiem, czy zdążę dzisiaj, a, było, a jest takie ładne światło, no w moim, mój pokój jest położony od strony wschodniej, więc już po południu tutaj światła nie ma w ogóle, jest tutaj szaro i buro, a rano było takie ładne światło, że to w ogóle miał być inny odcinek, to miał być totalnie inny odcinek, ale i tak sobie pomyślałam, że okej, może chcecie vloga, to zrobię wam i vloga. Okej, moi drodzy, update, kotek jest za kaloryferem. O Boże, co ja mam z tym teraz zrobić? Okej, jest aktualnie godzina piętnasta trzydzieści i to jest ta część dnia, w której nie robię nic produktywnego, tylko leżę na łóżku, oglądam coś na telefonie. Teraz będę czytała książkę, bo mam taką książkę do przeczytania. Dziewczyna, która zginie pierwsza, nawet ją tutaj przyniosłam do was, zobaczcie. E, więc jestem jakoś na sześćdziesiątej stronie, będę sobie po prostu czytać, bo mam taki kaprys. E, a co do kotka, to nie martwcie się, moja siostra go za tego kaloryfera wyciągnęła i on wszędzie wchodzi, gdzie jest ciemno, więc bez paniki. Jeszcze się raczej żegnać nie będę, bo wiem, że jeszcze coś raczej nagram dzisiaj, ale, ale spodziewajcie się, że to może być kilkugodzinny przeskok, ponieważ naprawdę nie robię nic produktywnego, chyba że pójdę sobie gdzieś na sam się przejść, ale tak naprawdę ja nie robię totalnie nic.
Okej, jest aktualnie godzina osiemnasta, ja wychodzę się teraz na dwór. Idziemy tylko prawdopodobnie do paczkomatu, ale wiecie, zawsze coś, zawsze się przejdę jakkolwiek. No więc do zobaczenia, jak wrócimy.
No przestań.
O, to jest dziura! Okej, a więc było parę przebitek, już nic takiego w tym dniu nie robiłam, oprócz tego wyjścia z Nastiem na dwór. No i chyba na tym miejscu tego vloga skończę, jest aktualnie godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Ja jeszcze sobie tylko zjem kolację, umyję zęby, ogarnę się ogólnie i po prostu się położę spać, bo naprawdę mój dzień jest dosyć nudny, ale skoro wy chcieliście, a ja was kocham, to w końcu macie tego kolejnego vloga na moim kanale, ale ja się żegnam, pa pa!